Szukasz mieszkania dla swojej rodziny, blisko Wrocławia, ale z dala od miejskiego zgiełku? Mam coś dla Ciebie w Kiełczowie przy ulicy Polnej. Przestronne mieszkanie w kameralnym budynku z 2018 roku. Nieruchomość ma około 65 m2, a jego układ to jasny salon z aneksem kuchennym z wyjściem na balkon, dwa oddzielne pokoje, idealne na sypialnię i pokój dziecka, łazienka i wygodny przedpokój. Wnętrze jest gotowe do wprowadzenia, wymaga jedynie lekkiego odświeżenia. Do mieszkania przynależy miejsce postojowe, a w budynku są tylko 4 lokale mieszkalne. Komfort, cisza i spokój gwarantowany. Zainteresowała Cię ta nieruchomość? Skontaktuj się ze mną i umów na prezentację na żywo. Do zobaczenia! Zaobserwuj mój profil, aby nie przegapić nowych ofert.